Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, przeżywamy dzisiaj dwunastą niedzielę zwykłą w ciągu roku i dzisiaj bardzo ważny, myślę, dla każdego z nas temat, dlatego że razem z Jezusem znajdziemy się na łodzi, na wzburzonej wodzie i jest to obraz wszystkich kryzysów, jakie w życiu przeżywamy. I wiem, że nie ma nikogo takiego, kogo ten temat kryzysu, cierpienia, przeciwności by nie dotyczył. Dlatego w sposób szczególny zapraszam Was do tego, żebyśmy razem pochylili się nad Ewangelią według świętego Marka i zobaczyli, w jaki sposób właściwy można przejść każdy problem, każdy kryzys. Zapraszam. Z Ewangelii według świętego Marka. Owego dnia, gdy zapadł wieczór, rzekł do nich: przeprawmy się na drugą stronę. Zostawili więc tłum, a jego zabrali tak, jak był w łodzi. Także inne łodzie płynęły z nim. A nagle zerwał się gwałtowny wicher. Fale biły w łódź, tak że łódź się już napełniała wodą. On zaś spał w tyle łodzi na wezgłowiu. Zbudzili go i powiedzieli do niego: Nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że giniemy? On powstawszy, zgromił wicher i rzekł do jeziora: Milcz, ucisz się. Wicher się uspokoił i nastała głęboka cisza. Wtedy rzekł do, do nich: Czemu tak bojaźliwi jesteście? Jakże brak wam wiary? Oni zlękli się bardzo i mówili między sobą: Kim on jest właściwie, że nawet wicher i jezioro są mu posłuszne? Moi drodzy, pierwsza rzecz, na którą chciałem zwrócić uwagę, to jest coś, co kiedyś po moim nawróceniu bardzo mnie zdziwiło. Dlatego, że będąc takim młodzieńcem w szkole średniej, po pierwszym doświadczeniu Pana Boga, które były, było doświadczeniem takiej ogromnej Jego miłości, jakoś tak spontanicznie wydawało mi się, że człowiek, który pójdzie za Chrystusem, który zacznie szczerze, szczerze się modlić, to jest człowiek, który będzie zabezpieczony przed kryzysami. Kryzys rodzi się tam, gdzie brakuje Pana Boga, tam pojawiają się cierpienia, bóle i tak dalej.
Natomiast w momencie, gdy pójdę za Nim, to będę ciągle uśmiechnięty, radosny i wszystkie problemy będą mnie omijać szerokim łukiem. I w pewnym momencie właśnie uderzył mnie ten fragment, który opowiada o tym, że Jezus jest w łodzi. To jest symbol mojego życia. Ja Go zaprosiłem, On jest w moim życiu i to jest bardzo blisko. A mimo to, zobaczcie, jest taka sytuacja, kiedy jest strach, jest lęk. Podobnie, gdy Jezus opowiada przypowieść o budowaniu domu i mówi, jeden zbuduje dom na skale, drugi na piasku. I oczywiście rozumiemy, że chodzi tutaj o to, że budować dom na skale, to znaczy oprzeć go o Chrystusa, budować na wierze w Chrystusa. Natomiast na piasku budują ci, którzy liczą na samych siebie. Ale zwróćcie uwagę, że wtedy Jezus mówi, że niezależnie od tego, czy dom zbudowany jest na skale, czy na piasku, to i w jeden, i w drugi tak samo uderzyły te wszystkie powodzie, wichry, to wszystko uderzyło i w ten, i w ten dom. Różnica była tylko taka, że ten zbudowany na skale nie runął, a tamten owszem. Więc y, pierwsza rzecz, którą wa- warto, żebyśmy sobie uświadomili, to jest to, że Pan Bóg nigdy nie obiecał nam, że jeśli Go wybierzemy, to, będzie, to ta, nasze życie będzie takim spokojnym, bezpiecznym lotem do Królestwa Bożego. Nigdy nie obiecał nam, że nie będzie w naszym życiu jakichś turbulencji, ale On nam obiecał, że lądowanie będzie bezpieczne. I dlatego też w momencie, gdy przychodzą różnego rodzaju trudności, czasami ktoś zadaje to pytanie, a gdzie jest Pan Bóg? Dlaczego On na to pozwala? A dlaczego to na mnie przyszło akurat takie doświadczenie? Bywa tak, że ktoś na przykład bardzo poważnie zachoruje, człowiek, który bardzo często jest w kościele, który się modli i wtedy taka pokusa, która zawsze pochodzi od złego ducha, żeby zapytać, no dlaczego ja? Przecież jest tylu ludzi takich złych, którzy żyją jak chcą, gardzą Panem Bogiem, gardzą ludźmi. Dlaczego im dobrze się wiedzie? Moi drodzy, to jest w ogóle źle postawione pytanie. Pamiętam takie świadectwo księdza Artura Godnarskiego, już świętej pamięci, który właśnie w momencie, gdy dowiedział się o bardzo poważnej swojej chorobie, usłyszał od osoby mu ba- bardzo bliskiej, dlaczego ty? Dlaczego to na ciebie przyszło? Dlaczego Pan Bóg to dopuścił?
I on spojrzał z taką miłością na tę osobę i mówi: a na kogo miał dopuścić? Ja cieszę się, że to przyszło do mnie, nie do kogoś, kto jest daleko od Pana Boga, bo ja wiem, gdzie szukać siły do walki z tą przeciwnością. Czyli wiem, że w łodzi mojego życia jest Chrystus i potrafię Go obudzić i potrafię razem z Nim się zmierzyć z tą przeciwnością. I moi drodzy, to co chciałem jeszcze podkreślić bardzo w tej Ewangelii, to zobaczcie, że dwa razy jest napisane, że uczniowie się bardzo wystraszyli. Pierwszy raz wystraszyli się właśnie tej wzburzonej wody, czyli wystraszyli się o siebie, bali się o swoje życie. I wydaje się, że jest to taka sytuacja, kiedy my budujemy relację z Chrystusem, ale jest to taka relacja, powiedzmy, bardzo lekka, nie za bardzo zobowiązująca z naszej strony. Co mam na myśli? Chodzi o to, że często jest tak, że po pierwszym doświadczeniu Pana Boga oczekujemy, że On będzie wypełniał naszą wolę. A więc mamy jakiś obraz, obraz życia pięknego, e, oczywiście już świętego, ale tak według mnie. Nie? Takie piękne, święte życie według księdza Tomka, według Anny, według Marka, jak ono by tam wyglądało. Mamy taki swój obraz i teraz staramy się przyjaźnić z Jezusem, wszystko robić, żeby On nam pomógł realizować ten nasz obraz. I wtedy traktujemy Go zazwyczaj jako, jako takiego przyjaciela, takiego dobrego kumpla. I pojawia się jakiś taki element, powiedziałbym, zwy, zbytniej swobody. Bo zobaczcie, że Słowo Boże podkreśla też to, że Bóg, który jest miłością, jest dobrocią, Bóg, który skraca dystans, ale jest też bardzo wymagający. I Słowo Boże mówi nam o tym, że początkiem mądrości jest bojaźń Boża. I tutaj w tym, w tym pierwszym obrazie, kiedy ci apostołowie, ci uczniowie tak bardzo bali się o siebie, o swoje życie, to wydaje się, że w tym momencie oni nie mieli w sobie lęku przed Panem Bogiem, takiego właściwego. Wiecie, w Księdze Psalmów to jest pięknie podkreślone. Jest takie zdanie, psalmista mówi: ten, kto nie wzywa Boga, tam zadrży ze strachu, gdzie bać się nie ma czego. Ci, którzy nie wzywają Pana Boga, tam zadrżą ze strachu, gdzie nie ma się czego bać. I rzeczywiście bardzo często tak się zdarza, że człowiek jest pełen lęku, boi się nawet tego, już nie co drugi może mu zrobić, ale co może pomyśleć o nim.
Więc mnóstwo lęków nieuzasadnionych w momencie, gdy brakuje lęku przed Panem Bogiem. I chciałbym, żebyśmy dzisiaj w kontekście tej Ewangelii, jako właśnie ci, którzy tworzą wspólnotę Gloriosa Trinita, zadali sobie takie pytanie, jak to jest u mnie z tą Bożą bojaźnią? Czy nie jest tak, że pozwalam sobie na zbyt wielką taką swobodę przed Panem Bogiem? Swobodę w takim sensie zuchwałości, bo jedna rzecz to jest problem z miłosierdziem Bożym w, w taki sposób, że można nie przyjmować miłosierdzia Bożego, wątpić o miłosierdziu Bożym. To jest wielki problem. Ale jest też inny problem, że można zuchwale grzeszyć w nadziei miłosierdzia Bożego. A ja tak już kocham Jezusa, że mogę sobie na coś pozwolić, a On mi będzie wybaczał. Moi drodzy, pokuta to jest coś bardzo ważnego. Pokuta za popełnione y, grzechy. I zobaczcie, że my mamy czasem problem z tą pokutą symboliczną, która jest nałożona przez kapłana przy spowiedzi, że ją odkładamy gdzieś tam y, do następnej spowiedzi, później, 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 nieraz nawet zdarza się, że ktoś zapomni. Tymczasem poważne podejście do relacji z Chrystusem polega na tym, że nie tylko chcę symboliczną pokutę wypełnić, ale chcę sam sobie pokutę narzucić. Odnośnie do tego, co, co zrobiłem, w jaki sposób zgrzeszyłem. I to jest ten mój krzyk: Panie, obudź się, obudź, bo ja ginę, bo grzech mnie niszczy. Pokuta jest tym krzykiem do Pana, żeby On interweniował. I yy, moi drodzy, zobaczcie, że drugi lęk, który się w nich rodzi, to w momencie, gdy doświadczają mocy Chrystusa, zlękli się Jego obecności. W taki właściwy sposób. To nie chodzi o taki lęk, że boję się do Niego zbliżyć. To jest taki lęk, kiedy czuję tą potęgę, Jego majestat, że On jest przy mnie i że ta Jego obecność mnie zobowiązuje do czegoś. Że nie można spotykać się z Bogiem, nie można Go adorować, nie można przyjmować Go w Komunii Świętej i nic nie robić ze swoim życiem. Tak jakby się nic nie stało. Stało się. Pan zstąpił z nieba i przyszedł, żeby być ze mną. I to mnie mobilizuje i motywuje do tego, żeby coś ze sobą zrobić. Więc, moi drodzy, pierwszy lęk, lęk, który się rodzi spontanicznie w człowieku w momencie, gdy nie wzywa Pana Boga. Zacznie się bać nawet tego, czego bać się nie trzeba. I drugi lęk, bojaźń Boża, która jest właściwa, która sprawia, że w momencie, gdy lękasz się Pana Boga, boisz się Go zranić, okazuje się, że przestajesz bać się tego świata. I najpiękniejszym obrazem, i tym zakończę, właśnie takiej właściwej bojaźni Bożej dla mnie jest przykład Maksymiliana Kolbe.
Zobaczcie, gdy w Oświęcimiu postawili ich w rzędzie, oni bali się ruszyć, bo wiedzieli, że jeśli ktoś zrobi jeden krok, może zginąć. Maksymilian Kolbe wychodzi przed szereg i mówi, że chce oddać życie za tamtego człowieka. Skąd miał tę siłę? To jest człowiek, który oddał swoje życie Panu Bogu. I on Boga się bał. I wiedział, że to nie są żarty. I wyobraźcie sobie, że miał tyle w sobie Bożej obecności, że wydarzyło się wtedy, gdy on wyszedł, coś, co nigdy wcześniej się nie zdarzyło w żadnym obozie. Bo tam ludzi traktowano gorzej niż zwierzęta. Ale wtedy on usłyszał pytanie, kim Pan jest? Zwrócono się do niego, hitlerowiec się zwrócił przez Pan. Dlaczego? Bo nawet nieświadomie. Ale w jego osobie doświadczył Pana. Obecność Pana Boga. On, który w mocy Ducha Świętego wychodzi i mówi, oddaję życie. Nie boisz się? Śmierci się nie boję. To, czego się boję, to zdradzić mojego Pana. Więc moi drodzy, niech ta Ewangelia doda nam sił w momencie, gdy przyjdą te wszystkie przeciwności. My możemy wtedy obrażać bardzo Pana Boga. Dlaczego to dopuściłeś i tak dalej. Możemy się buntować, ale w tym momencie możemy Go wzywać przez naszą pokutę, przez naszą modlitwę i sprawić, że to doświadczenie, trudne doświadczenie stanie się objawieniem Jego mocy w naszym życiu. I tego sobie i wam z całego serca życzę. Amen.